Witam serdecznie, jestem Dariusz. Proszę o poświęcenie mi kilku minut. Chciałbym przedstawić Tobie najwspanialszą okazję, jaką daje współpraca i budowanie własnego biznesu w firmie Monat. Tak więc zacznijmy od początku. Firma Monat jest marką, która jako jedyna wyjątkowa skupiła się nad pielęgnacją skóry, głowy, cery, ciała oraz wellness. Marka została wprowadzona do dystrybucji jakieś osiem lat temu. Założyła ją firma, rodzina pochodząca z Wenezueli, a zamieszkująca Stany Zjednoczone. Jej wizją było to, że ludzie na całym świecie mogli cieszyć się pięknymi i zdrowymi włosami. Biznes ten oparty był na indywidualnych potrzebach i możliwościach. Ich celem było uznawanie i propagowanie wartości rodzinnych, szeroko pojętej kultury i wdzięczności. Stworzyli Monat w przekonaniu o wymiernej wartości, wartości na drodze do osiągnięcia celu, czyli ilu osobom na swojej drodze pomogli, tak jak ja. Jest to flagowa, pierwsza bezkonkurencyjna linia produktów, nadal antystarzeniowa seria produktów do pielęgnacji włosów lub skóry głowy. Niestety ochrona włosów jest często przez nas zaniedbywana. W chwili obecnej firma zajmuje szereg linii do pielęgnacji włosów, cery, ciała oraz produktów wellness.
Prezentację tę stworzyłem, aby podzielić się z Tobą możliwościami, jakie daje firma Monade. Posiadamy kilka możliwych opcji. Pierwszą opcją jest możliwość wypróbowania produktów poprzez pozostanie klientem V I P, by sprawdzić, jak działają i jakie korzyści przynoszą Tobie produkty premium. Jestem pewien, że nie są to zwykłe produkty, które znajdziesz na drogeryjnych półkach, lecz są to produkty unikatowe, które zawierają opatentowane składniki, dzięki którym rozpoczniesz zdrową i świadomą pielęgnację skóry głowy i włosów z nadbudowań. Odżywiają Twoje mieszki włosowe, w konsekwencji pobudzają też Twoje włosy do wzrostu, za co Twoje włosy i skóra będzie wdzięczna. Musisz również wiedzieć, że jeżeli będziesz niezadowolony z produktu, którego używasz w danym czasie, nie ma znaczenia, jak dużo go zużyłeś, masz gwarantowane trzydzieści dni na zwrot, wówczas firma zwróci Ci pieniądze. Bardziej polecaną jednak możliwością, jaką daje firma Monade, jest Market Partner, a jest to szansa dla osób niezadowolonych ze swojej obecnej sytuacji finansowej. Daje nam ogromne możliwości, czyli osoby, które są gotowe wyjść ze strefy komfortu, zapraszam. Które chcą budować niezależny biznes bez względu na obecną sytuację na rynku czy obecne miejsce, w którym mieszkają. Wierzę, że pod koniec tej prezentacji zgodzisz się ze mną, że Monade daje każdemu szansę na osiągnięcie swoich celów finansowych. Od Ciebie tak naprawdę zależy, ile chcesz zarobić, kiedy chcesz osiągnąć dany próg. E, teraz pozwól, że opowiem Ci historię, z z którą zmagałem się w swoim życiu, z wieloma wyznaniami życiowymi. No, kiedyś nie było mnie stać na życie w dostatku, na fajne ubrania. Tak naprawdę wykonywałem wiele prac, z których nie miałem dużych korzyści. Nie, pod, nie podobały mi się ciągłe zmiany pracy. piętnaście lat temu po studiach na własnej działalności pracowałem jako sprzedawca w sklepie za małe pieniądze. Na początku było w miarę dobrze, później zapragnąłem zmian. W moim życiu zmieniło się z czasem bardzo wiele. Potrzeby były większe, nie chciałem mieć ograniczeń. Po kilku latach poczułem kompletnie, że utknąłem w miejscu, że się nie rozwijam, że nic się nie dzieje, że jak ja już dalej nie chcę, że nie mogę. Zacząłem marzyć, zacząłem marzyć o czymś innym, o czymś, co bym mógł zrealizować, spełnić swoje marzenia. Kompletnie nie miałem pomysłu niestety, co mogłoby to być. Wiedziałem, że no, praca w jednym punkcie no, mnie nie, nie bawi. Wiedziałem, że zawodowo pragnę robić coś innego. Wiedziałem, że gotowy jestem do zmiany. Nie wiedziałem jednak, czego chcę. Wiedziałem, że chcę być niezależnym w swoim życiu, że chciałbym być własnym szefem, że chcę sobie sam sobie ustalać godziny pracy. Zacząłem więc marzyć o tym, że gdyby można było pracować w domu, na przykład przez komputer czy telefon, tylko ciągle nie wiedziałem, co by to mogło być. Zdawałem sobie jednak sprawę, że będzie łatwiej znaleźć jaką pracę, ale nie poddawałem się. Aż przyszedł dzień, kiedy moja wymarzona praca spadła w pewnym sensie na mnie jak grom z jasnego nieba. Spotkałem wtedy osobę, do której to od której to się zaczęło. Na początku była to całkowicie inna firma, inne produkty, aż do momentu, gdy trafiła się dobrze już dwa lata temu firma Monade.
Zorientowaliśmy się, co to za produkty, co to za firma. Wówczas zgłosiliśmy się do niesamowitej kobiety o ogromnej charyzmie, która opowiedziała wszystko. To był pierwszy dzień, w którym usłyszałem o Monade. To był kwiecień dwa tysiące dwudziestego. Przez jakiś czas śledziłem profile, oglądałem live'y, budowałem wewnętrzną energię, zapoznawałem się z wiedzą produktową. No i w pewnym momencie tak pomyślałem, to jest super moment, żeby pomyśleć, że ja chcę to robić, co oni, że to jest mój moment i że chcę z tego skorzystać tu i teraz. Dołączyłem wtedy zatem do grona market partnerów, tworząc swą strukturę w Polsce. Doświadczyłem niesamowitego ciepłego przyjęcia i ogromnego wsparcia. Znalazłem się w grupie bardzo aktywnych i życzliwych oraz bardzo kreatywnych osób, dążących do celu, którego celem była realizacja najskrytszych marzeń. Uważam, że jeżeli chcesz odnieść sukces, nie tylko teraz, ale również w przyszłości, musisz zrobić tak naprawdę dwie rzeczy. Pierwsze, odnaleźć się na rynku, zobaczyć, jakie możliwości daje Ci struktura. A drugą rzeczą jest to, jak otworzyć się na te możliwości. Jeśli chodzi o network marketing, to należy wziąć pod uwagę pięć elementów, które składają się tak naprawdę na nasz sukces biznesowy. Należy pamiętać, że je, jest, nasze produkty są produktami wegańskimi, nie są nietestowane na zwierzęta, że są naturalne, nie zawierają ciężkiej chemii, parabenów, ftalanów oraz silikonów. Są też wysoko skoncentrowane, w związku z tym bardzo wydajne i wystarczające na kilka, kilkanaście miesięcy, pół roku, a nawet i dłużej.
co powoduje, że wartości swej ceny do tak zwanej codziennego użytku no jest wartością minimalną. Czyli ta pielęgnacja codzienna jest tania, patrząc na ilość zużywanego produktu. Największą rekomendacją dla firmy produktów jest fakt zadowolonych klientów, którzy przychodzą do nas, kupują produkty, zastanawiają się, co jeszcze możemy im zaoferować, co może być kolejnego takiego ciekawego. No i dzięki temu tak naprawdę budujemy swoje możliwości, swoje struktury. Tak naprawdę już ponad dwa miliony osób na całym świecie stosuje świadomą pielęgnację z produktami grupy Monat. Oczywiście osoby, które zdecydowały się na wprowadzenie marki na świecie i na poszczególnych krajach, no, uzyskują bardzo dużo. Po pierwsze, mają możliwości uzyskania procentów, która, które oferuje nam firma. Nasze wynagrodzenia też są odpowiednio doceniane. Tak naprawdę w niektórych przypadkach prawie połowa z każdego wydanego dolara wraca do Ciebie. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym, by poznać naszą markę, najlepiej wypróbować nasze produkty, by się przekonać, czy spełniają one Twoje potrzeby. Zapraszam więc do kontaktu pod koniec prezentacji. Przejdźmy teraz tak stopniowo do naszej firmy. Wydaje mi się, że Monat oferuje jeden z najbardziej atrakcyjnych planów marketingowych na rynku. Uważam, że istnieje kilka kwestii, które muszą być uwzględnione w planie wynagrodzeń, aby firma osiągała długoterminowe wyniki. Firma jest nominowana w wielu kategoriach za swoje dokonania i produkty.
Podstawą naszego planu marketingowego jest to, że stworzymy możliwość współpracy z niesamowitymi ludźmi, którzy wybierają network marketing jako swoją ścieżkę kariery. Nie jestem oczywiście w stanie opisać Twojego całego planu marketingowego, ale z mojego doświadczenia powiem Ci szczerze, że osoby, które związały się z Monade, pracują z zaangażowaniem i systematycznie na swój biznes. Dziś ich sytuacja finansowa wygląda diametralnie lepiej. Osiągamy też umiejętność szybkiego wygenerowania dochodu, czyli już na początku, jeżeli dobrze słuchasz swojego upline'a, jesteś w stanie wygenerować pieniądze za budowanie struktur, budowanie grup, klientów V I P połączonych z market partnerami. Ale o tym powiem już, jeżeli ktoś będzie bardziej i szerzej zainteresowany. Odrobiłem też tak zwaną pracę domową i dowiedziałem się, że osoby zaangażowane w Monade zarabiają i odzyskują swój wkład finansowy włożony w tak zwane produkty startowe, które są produktami pełnowartościowymi już po kilku tygodniach. A tak naprawdę kolejne miesiące to jest tylko profity, które firma daje nam za to, że się rozwijamy, że budujemy strukturę, że mamy coraz więcej market partnerów i zadowolonych klientów. Kolejnym aspektem naszej pracy jest, żeby możliwie wygenerować duży dochód przy zaangażowaniu nawet kilkugodzinnym dziennie. Czyli tak naprawdę poświęcasz nie za dużo czasu, na przykład trzy cztery godziny, czyli połowę tak naprawdę tego czasu, co pracy na etacie, a możesz zarobić o wiele wyższe pieniądze. Wystarczy, że się skupisz na tym, co robisz, gdy się skupisz na osobach. No i, i będziesz wtedy tak naprawdę pracować u siebie, a nie pracować u kogoś. Wiadomo, że nasze dochody uzależnione będą od zaangażowania i nie mamy zagwarantowanych zarobków. Niektóre osoby zarabiają tak zwane kieszonkowe albo tak zwane nawaciki, ale w zespole prawie pięć tysięcy osób, każdy zarabia jakieś pieniądze.
A jakaś tam część jest już wolna finansowo i ich głównym tak naprawdę dochodem i jedynym źródłem utrzymania jest Monat. Monat ma również jeden z najbardziej zaawansowanych i dostępnych systemów wsparcia, który tak naprawdę pomaga rozwijać nam własny biznes. Daje nam tak naprawdę narzędzia, które zawarte są w naszym własnym biurze, w którym mamy, zawarte są tam szkolenia produktowe, mentoring oraz występują szkolenia wewnątrz naszego zespołu z top liderami, z naszymi upline'ami. Także cały czas się szkolimy, cały czas się uczymy. Jeśli nigdy tak naprawdę nie pracowałeś w taki sposób, my pokażemy Tobie krok po kroku, jak to zrobić. Aktualnie uczestniczymy w programie zespołowym, który polega na sześćdziesięciodniowym wyzwaniu, podczas którego nauczymy Cię, jak pracować i działać na social mediach. No a teraz już tak naprawdę ostatnia i bardzo ważna rzecz to jest Twój czas. Myślę, że zgodzisz się, że w nieruchomościach wszystko zależy od lokalizacji, od potrzeb rynku. Natomiast w biznesie naszego formatu wszystko zależy od czasu, w którym się pojawimy. Powiem więc Tobie, dlaczego moim zdaniem jest to absolutnie, ale to absolutnie idealny czas do zaangażowania się w tą właśnie firmę. Pamiętaj, życie masz tylko jedno. Nie ma czasu czekać. Nasz pociąg może uciec i w pewnym momencie to tak naprawdę my nie będziemy już mieli możliwości go dogonić. Czyli to jest dobry czas, a nawet idealny moment, by zacząć swoją karierę od nowa. Bo tak naprawdę ty możesz zdobyć to, o czym marzysz, bo jesteś gotowy. Naprawdę lepszego czasu nie będzie. Bo to jest twoje tu i teraz. Kurwa mać!